Pizda. Ogień. Możecie zobaczyć kąciki, nie wiem, czy widać, jakie to jest piony są tutaj. Siemanko, z tej strony Oskar Macuk, jesteśmy w toalecie na Kazurze, ponieważ to są zawody. Cześć! Jest godzina jedenasta, zawody zaczynają się o godzinie dziesiątej. My jeszcze nie wyjechaliśmy, bo ustawiamy sobie rowery, więc... Ostatnie poprawki, pompowanie kół i już jedziemy, jest godzina dwunasta, więc jest naprawdę dobry czas, pogoda jest piękna. Jak nastroje?
Nie no, jest zajawa.
Elegancko. Jak się łamie? Whip trzydzieści?
No.
Czekaj, bo ty jesteś we vlogu, mogę podać twój numer publicznie?
Nie.
Bo właśnie nagrywamy. Wszyscy razem.
Pozdrawiam wszystkich.
Ale kogo?
Wszystkich.
No wszystkich, no dobra.
E, chciałem usłyszeć recenzję o I P trzydzieści.
Nie jeździłem nigdy na Kellisie Whipie trzydzieści, więc nie mogę zrobić recenzji.
Dobra, dobra, to siema.
No siemka, do zobaczenia we vlogu. Bo jak widzieliście, yy, dzwonił do mnie przypadkowy numer i bardzo często dzwonią do mnie ludzie, bo znaleźli mój numer, bo mam go jako fizjoterapeuta, więc teraz uprzejmie mówię, że każda osoba, która będzie dzwoniła, będę ją nagrywał i dodawał do vloga razem z numerem, więc każdy z was będzie mógł dostawać milion telefonów od różnych dzieci. Cieszcie się i dzwońcie do mnie już dziś. Dirt Pro, B M X Dirt Pro. Wpadliśmy na genialny pomysł z Karoliną, że nie wziąłem swojego portfela i teraz Karolina musi wziąć za mnie odpowiedzialność. Weźmiesz? Jak nabroję, to ty będziesz odpowiadać. Sikor jestem! Czy to ty? To ty! Sikor jesteś, to ty! Na szczęście przez wejście V I P udało mi się to załatwić i lecimy. sto pięćdziesiąt sześć. Każdy szanujący youtuber robi zdjęcia z fanami zawsze i obejdzie na vlogu, więc pozdrów ten, pozdrów vlog Scooty. Szybka foteczka z fanem, czekaj jeszcze, pozdrowisz. Kto kogo chcesz pozdrowić?
Y, Mamę, y, babcię i dziadka.
I tatę, tatę pozdrów.
I tatę przede
A co z tatą właśnie?
Tata też fanem. Dobra, idziemy latać, już.
Powodzenia.
Połowego polskiego dirtowca, z którym miałem kiedyś walkę na Fame M M A, jak wiecie. Pawła, który jest zajebistym zawodnikiem i cześć. I co powiesz? W ogóle zapraszam, bo naprawdę filmy Pawła są coraz lepsze, muszę wam przyznać, że polecam. Inna tematyka, mniej błazenady, więcej jazdy. Jak lubicie, tak to...
Tak, zdecydowanie również polecam.
to...
E, A ja co? No jesteśmy w Warszawie i tak jak się umawialiśmy, mówimy, że jest fajnie.
Tak, mówimy, że jest fajnie, a jest jak jest.
Aj, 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 nie leć. Na trasie.
Arbuza to jest ten. Moja teraz przygryzka w trakcie, bo, bo lubię sobie takie owocka zjeść, a potem chłopaki mają najpierw jazdę na stolikach małych, czyli Dirt Amateur, a potem Dirt Pro. Ostrości nie łapie coś.
Pozdrawiam rodziców i wszystkich fajnych dirtowców w moim wieku. Co prawda też latam na dircie, ale jestem amatorem.
No właśnie, jeździmy, skaczemy, a my zaraz jeździmy. Pozdro. Yo, chodź. Dawaj! Pizdawy wiecznik!
Tobogan.
Leci!
Table.
Safe run. I tail whip, dawaj tail whip! Nie, no maniek.
Yo.
Szaszłyk, yo.
Macuk Jan. Vlog.
<laughs> Papryk, to był twój safe run, czy nie?
Nie.
Ale masz jeszcze drugi?
No mam.
I co? A myślisz, że wejdziesz do... Bo tam są finały? Jak to jest?
Nie chyba.
Nie finały?
Daj chyba.
I jaki będzie przejeździk? Co, co będzie robione?
Nie wiem. Nie wiem.
Flipa chcesz próbować?
Nie chyba.
A ty ja?
Nie.
A próbowałeś?
Nie.
Aha. No to fajnie. A kto jeszcze jedzie od nas?
Ja. Ja flipka spróbuję i... Na drugiej kork. Na trzeciej opo kork. I fronta jeszcze.
A Patryk ziomal, on kiedyś był na Harpaganie w ostatnim odcinku. Pyk. Pyk. Yo!
A, nie
Leci, skocz. A, one footer.
bez łańcucha chyba jedyny.
One footer. Czemu bez łańcucha? Mistrz obiektywu.
Dzień dobry, Mateusz Szachowski, Szachimat.
Najlepszy operator op aparatur. O, ale wielki masz obiektyw.
Drugi przejazd i ostatnia
Wow.
Który chcesz?
szansa na to, żeby poprawić <laughs> pierwszy przejazd.
A dzisiaj jesteś fotografem, tak?
Dzisiaj jestem fotografem, ja na szczęście mogę jeździć cały rok, więc
Sawery sto pięćdziesiąt cztery.
A będziesz jutro jeździł?
dzisiaj... No,
Siadaj na rowery.
O.
no jak najbardziej, na hopeczki spoko, ale jak jest taka kolejka, to
Lecimy z drugą serią.
Tak, tłumy, jak widzicie, tłumy. To zawsze są tłumy i jest fajnie. Możecie zobaczyć kąciki, nie wiem czy widać, jakie to jest piony. Są tutaj linia powrotna, malutka taka hopa, ona ma z pół metra wysokości.
Leć wysoko.
Ktoś tam leci. Laska leci, uwaga. Pyk. Ale laska. <gasps> Dobrze.
Ładnie, whipek z seat grabem.
Dobrze.
Czary Mary z no-handem.
Jo!
Table.
Nic i nic.
Napędza się.
Barspin.
I bar spin do bara.
Igor Szczepanowski to jest taki młody ziomal. Nie wiem ile on ma lat, ale mega mało, ale patrzcie jak śmiga. Wow!
Igor to nowa szkoła, kolejne pokolenie dirtowców rośnie, a naprawdę dobry przejazd.
Yo! Leci, co tu będzie? One hand can i euro.
Kanik i one foot.
Naszego youtubera Mordasa. Mordas youtuber. YouTubuj! On jest dobry, patrzcie jaki przejeździk. Yo! Pyk, leci, barek.
Bar spin. Naprawdę czysto, down.
Oj, nasze chłopaki go nie dogonią. Co to będzie?
Nie!
O!
Nie! On tego nie zrobił i ja tego nie widziałem, brawa!
Co? Ho, ho.
Amatorzy, to są amatorzy.
Ci Sebastian.
Yo, yo.
Do one hand No foot can, naprawdę dobrze.
Dawaj!
Bar spin do one handa.
Bar spin.
Oldzik i co tam przyszykował na koniec?
Yo! Było w twojej głowie, że chciałeś zrobić tam front flipa.
Nie wiem.
Ale nie próbowałeś wcześniej. Bo tak trochę brakło.
I to był błąd. I to był błąd właśnie.
Penen.
Leci. Pierwsza hop.
Yo, dobrze! Ogień! T-bow, yeah!
Tobogan, też mega stylowo.
Dobrze, ci X-up.
X-upik.
Pyk, tire grab.
Tire grab.
Bar X-up.
Znów X-up.
I nie, no. Musiałem przyjść ze mną jeździć na co dzień.
Mikołaj Męcik.
Ale on y, jeszcze się zaczyna dopiero.
sto czterdzieści
I co, jesteś dumny z niego?
Masz nową kamerę, co?
No, nową, już jakiś czas.
albo cztery.
Co jestem?
Dumny?
Tak. Znaczy to jego pierwsze zawody w ogóle takie, żeby pojechać.
Leci one foot X.
Słuchajcie, ja idę do toalety, a Karolina szybko przeprowadzi wywiad po przejeździe z Mordasem, który robił flip, a tam Bubu też idzie do toalety za nami, zobacz.
Ja! Mamy cię!
Nie no, ogólnie spoko. W pierwszym przejeździe trochę skasztaniłem, bo nie złapałem tail graba, nie dogiąłem tobo i się mi spadła noga na, przednios- na przedostatnim hopie. Trzy główne sztuczki, no to backflip, old school i bar spin na ostatniej.
Słuchajcie, właśnie Bubu wymyślił, że jak się robi toaletę, to jest okupacja. Rozumiecie, tak jak w Niemcy mieli okupację, to tu, tu jest okupacja toaletowa. Bubu, jesteś w toalecie? A, on jeszcze robi tam.
To drogi się Freda.
Oskar Macuk, proszę bardzo. I jeszcze masz, y, tu jest ten. Pizda, ogień.
O Jezu.
Proszę. Jo.
Mhm.
Patrzcie, flip. Wej, o, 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 o.
Jest salto mortale. Przypalony.
Mamy jeszcze dwadzieścia minut treningów i lecimy w zawodach. Boy! Papryk.
One foot. Old school. Znowu trójka. I już na linii powrotnej tobogan. Tobogan. Oldzik na hipie. One hand. I tobogan. Jest linia powrotna.
Ale przytrzymany suicide, pięknie! Table, mega styl. O, na pierwszej. Trochę hipa. Wow, tail whip manual. To wiesz co? Jezu, brawa, brawa, pięknie, double tail whip, pierwszy dzisiaj. I jest bar spin boom. Brawa, brawa. O, ładnie, trója. Dawaj. Bar. Oldzik. Kanik. I bar spin. Flip na powrotnej, bar spin i na koniec Oppo bar, brawo dla Oskara. trzy sześć na pierwszej. Old school mega, double tail whip. Leci dalej bar spin. Co pokaże na linii powrotnej. Trójeczka. I dojechał do końca z bar spinem. Ładnie salto, delikatnie, foot can-can i prezentacja skarpetek. Tail whip, bar spin do X-upa, a to dopiero połowa trasy. Flipek na powrotnej, bar spin i na koniec stylowo bokiem. Brawa dla trzy sześć X, bardzo ładnie. One hand. To front flip! Ale się porwał normalnie. Aż tyle B M X-owców zdecydowało się dzisiaj na zawody. Bar spin. O Jezu! To musi być zachwycony. Aj! Na, tak, ale myślałem, że to będzie tail whip. Oj! Step downie! Front flip! Pięknie! Tobo. trzy sześć X. Bar spin na czwartej i jest już w bandzie. Bar spin. I bar spin. Bartek Pietras, Maciej Dąbek, Paweł Stachak, Wiktor Bojarski, Jakub Skok, Kacper Matowicki, Oskar Macuch i Marcin Oskiera.
Marcin Oskiera.
Triple top, aż przytarł o ramię. One side do kana, bar spin do X-upa i to jest finał. Old school, bar spin. Kurczę, na ostatniej.
Nie!
Nie. Bar spin na step downie. Tobogan. trzy sześć X-up. Jest i udało się, jest czwarta i jest już na powrotnej. Bar spin. I opo bar spin. Jeszcze niedawno B M I, teraz piękny flip na M T B z manuala, one foot, tobogan, old school na czwartej, jest już w bandzie. Tobogan kolejny. I flip. Mega dużo świetnych trików, ja bym chciał zobaczyć trzy sześć na outside, ale myślałem, że umie, ale i tak świetnie. Flip bar, old school, no foot can, bardzo ładnie. Side. Flip i zmieścił się w lądowanie. Ewakuacja i niestety to bar spin do olda. Tail whip. trzy sześć bar spin. Opo bar. I nothing na tutaj. Tabletop. One foot do kana, ale no niestety do no foota. Brawa! Zmiana roweru. Nie!
Byłem zrobić na pierwszej free bara do kana i nie zrobiłem, ale powiem wam, że to dobrze, bo y, jakbym wylądował, to miałem dalej buzować sztuczki, których nie robiłem wcześniej i ogólnie pewnie bym sobie zrobił krzywdę, bo hopy były bardzo niebezpieczne, bardzo trudne i nie pod sztuczki, więc y, jeżeli chodzi o hopy na Kazurze, uważam, że są bardzo fajne do polatania, ale do sztuczek są zabijackie, jak zresztą widzieliście, ile osób się wywrócało, więc y, cieszę się, że nie dojechałem, bo dzięki temu jestem sprawny i mogę sobie jeździć jutro, pojutrze i przez cały czas. Jakbyście nie wiedzieli, jak odpalić Mercedesa, jak kiedyś miałem Mercedesa, jak znacie moje stare odcinki, to macie wlot y, powietrza.
Zapraszam, bo czas to pieniądz.
I teraz tak, Pcheła, jesteś gotowy?
Nie, jeszcze nie jestem gotowy.
A gdzie ty jesteś?
Potrzebujecie Chain Cleaner od O C jeden Engineering. On się w ogóle dobrze odtłuszcza bardzo, ale swoją drogą ważne, żeby miał taki znaczek, to znaczy, że on mega odpala fury. O, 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 dawaj mu, dawaj!
Dawaj, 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 dawaj.
Mega odpala fury.
To jest od chłodnicy. Czemu to się kurwa zostaje?
No bo zaciągnął lewe powietrze.
Ale to czekaj, przecież kurwa ma tam odpowietrznik.
Ale czemu to się tak stało?
Chuj win, nie wiem, kurwa, to jest gruz.
Yy, dobra, nie wystrzelił.
To jest, nie, tutaj on ma odpowietrznik, kurwa.
O, o, rośnie, rośnie, urósł.
Patrz, i teraz rośnie.
To zostaw mu, niech... Pojadę tak w ogóle.
Mało wybuchowe. Dobra.
O!
Nie!
No.
Kręć tam go!
Mega odpala fury. Już jesteśmy po zawodach, w międzyczasie spadł deszcz, ale już jest super warun i jeszcze sobie jeździmy do zachodu słońca i ogólnie to jest sztos. Tam wszyscy jeżdżą, zobaczcie jaki jest i ekipa. Ja nie wiem, czy to widać, bo będziemy linię powrotną jechać, ona jest ogólnie harda. Dużo hardsza niż wszystko inne.
O! O! Uhu! O!
Będziemy z Paprykiem cisnąć całą linię. Znaczy ja już dzisiaj ją jeździłem na zawodach, ale Papryk całej jeszcze nie jechałeś.
Całej nie.
I mam nadzieję, że da radę, więc zakłada Gorpo i lecimy. Gorpo skład.
O! Dobra, to daję.
Ogólnie Papryk obrał taką taktykę, że co skok skacze jedną hopę.
Tak, właśnie. Najlepsza tak.
Więc za osiem skoków
O! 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 Przeżyłem! Jak to? O! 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 O, kurwa!